Rezonans ten ma większy, ale może przez to, że średnica.
Ten, nie? Bo jest już wygrany. Tam jest nawet nie jest nie, nie, nie wygrany.
Znaczy jest wyższy, jest, y, przez to ma więcej drzewa, ma większą średnicę i jest, tak, ma więcej przez to drzewa i czuć, że rezonuje bardziej.
No i nieco szerszy jest, nie? No właśnie.
Ten, ten dźwięk ma taki bardziej rezonowany, ale, ale no, naciągnięty go naciągnąłeś ostro.
No bo nie nawet rozegrany nawet nie jest, także przecież. No więcej nie będę już ciągać mocno.
No.
No nie trzeba.
Bo tutaj jednak pociągnąłeś mocno i te tony bardzo mocno i poszły do góry też, nie? Jak się już te slapy, wiesz, jak ktoś ma dobrą technikę, to wyciąga bardzo takie suche tony, nie? A jak już wyciąg-, pociągniesz go bardzo mocno do góry, to slapy strzelają, ale tony uzyskać jakieś takie suche, to już jest ciężko.
To już to tak.
Ciężej jest.
Za pół roku może będzie inaczej się grało, nie?
Prawda?
Weź to wybierz.
No ale masz super maszynę. Super.
Dziękuję.
Chwilowa przerwa. Słuchajcie, to zróbcie sobie przerwę dziesięć minut, teraz piętnaście, dobra?
dziesięć piętnaście, dobra.
No.
Gdzie to zamawiamy pizzę? Tam, nie?
Tutaj zgłaszamy, jaką pizzę chcemy.
Tak? Tak. Pół metra ma Paweł.
Czyli jedna, dwie hawajskie.
A to wy znacie menu na pamięć? O ja, ja nie widziałem.
A wy też coś jakąś?
Jakieś tam ciekawe.
To ja dopiję.
Tak, fajnie by było.
Ale jaką?
Jakąś pikantniejszą jak jest.
A to, to przeczytaj.
Um, czekaj, bo wiesz co? Um, Meksykana jest z chili.
To będzie...
Meksykana z chili jest jeszcze coś?
Um, no, pepperoni, papryka, cebula, sos chili, pieprz, oregano, sos pomidorowy, pieczarki, salami.
Ja mam za małą kartkę.
czterdzieści dwa złote największa kosztuje.
O, to taką, ale a średnia?
E, z tabasco jest jeszcze.
O, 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 o.
Szybko. No, tak, to go, no, stop. Okej. Oni grają dobrze. Wy macie grać w innym miejscu. Nie Da rady. Nie da rady, nie zagracie tego, nie, za, nie zagracie tego, e, wszyscy zagramy wolniej, nie da rady, ponieważ gramy zauli jeden, dwa, trzy i przychodzimy w cztery. Jak wy tak pędzicie przy zauli jeden, dwa, trzy, to nie zagracie tego wolno. Dobra, jeszcze raz. Ciszę, cisza, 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 błagam. Posłuchajcie, za, razem sobie powiemy rytm, razem mówimy. Ti, tu, du, ta, ta, ti, tu, du, ta, da, ti, tu, du, ta, da, ti. Tu, du, ta, da, ti, tu, du. I teraz Dunumba zaczyna grać to, co mówi. Cały czas mówi. Tada, tada, tada. Mówimy. Tada, tada. Słuchamy, mówimy. Tada, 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 tada. Mówimy. Tu, du, tada. Uwaga. To, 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 to. Pam, pam, tu, tu, tu. Tu, du, tada, i, tu, tada, i, tu, tada, i. A możesz spaść na chwilę? No. <laughs> Aha, czyli musisz wybrać... O, o. O, o.
Nie.
No to właśnie, żeby nie stanął czasami.
O, tym sobie mogę zwolnić trochę do lądowania klapami.
No. Żeby on się wyciszył.
On zwiększa siłę nośną, ale zmniejsza prędkość samolotu.
No, no, no.
Do lądu.
Ale nie spadnie naraz, tylko jak na poduszce.
Nie spadnie, nie, nie. No oczywiście tam prędkość jakąś swoją musi mieć zawsze.
Dobra, ja idę zawołać, bo ja nie, wy nie macie telefonu do Magdy, nie? Patryk, ty nie masz telefonu do Magdy?
Nie. Już mówię. Dobra, to co, lecieć?
No. To z ręki puszczasz?
Z ręki, tak, ten akurat z ręki.
A to jest?
Dwa kilometry.
Do dwóch kilometrów.
Patrz tam jak leci.
Ale to musiałbyś mieć chyba kamerkę i podgląd, żeby widzieć, gdzie on leci, nie? Teraz jest ile metrów? czterysta, trzysta? Nie? Zdaje się dalej.
Zobacz, on tam leci, tam.
Tylko że ci nie zabrał wiatr.
A, okej.
Ładnie.
Przepraszam, pętla. Czekaj, korkociąg to jest...
Ładnie. A patrz, jak wyhamował.
Nie leci, zapatrz na tamten, bo tamten leci.
Szkoda by było, jakby tak spadł.
No, a samoloty czasami spadają.
Ja cię, widziałeś to? Ale fajnie. Ale nie aż tak duże.
Korkociąg.
Tak, korkociąg.
Więc to musiały być, kurczę, nie wiem, to tak dawno temu.
A kolega jest mistrzem Europy w te bajki, zobacz. Tak.
Nie, to na pewno były takie bardziej e, homemade.
Słuchaj, kiedyś się robiło, kiedyś się robiło samoloty, wiesz, w modelarniach i nie dał. Nowy taki kosztuje cztery tysiące.
Sam wydawać, nie?
Żeby sobie spłynąć rzeką. Ja sobie spłynę za siedemset złotych, nie? No dzisiaj hobby kosztuje, ale ja widzę wędkarzy, którzy przychodzą, rozkładają kilka pierdół, no cztery...
Oni mają po kilka tysięcy.
Kurwa. To fotel kosztuje, to wiesz, kapelusik, nie?
Ostatnio Krzysiek lata.
Wiem, bo nam zamknęli akwen i sobie koło wędkarskie z Gliwic wykupiło taki jakby abonament. Nie wiem cholera co to jest, ale to
Gdzie on jest? Głowę w czasie treningu, przewrócisz się, skurcz, bo to jest ciało rozgrzane i może zabić człowieka, nie? I raz kajakarze popłynęli do niego, wlanie mu dali porządne i żaden wędkarz nie rzuca kamieniami. Omijamy zawsze spławiki dookoła, wiesz?
Stresujesz się bardzo?
Lewa ręka, lewo, prawo.
No.
Stre...
Tutaj jest wysokość. Do góry, na dół.
Cicho bądź ja.
Na dół, do przodu nie ciśniemy tylko. On jest tak wytrymowany, że on sobie leci sam na razie do przodu pod wiatr, także będziesz tylko musiał utrzymywać kierunek. Prawo, lewo. Spróbujmy dać w prawo. Delikatnie przesuwaj ten drążek i on już zaczyna reagować. Widzisz?
To, to strasznie delikatne.
Delikatnie jak, tak, jakbyś dał do oporu, no to on zaraz zrobi taką półpętlę i idzie do, i idzie do ziemi.
Teraz podmuch wiatru.
Niech jest, dobra, daj mu leciutko wysokości do siebie. Do siebie, delikatnie.
Do siebie.
Są dobra, prądy termiczne, ciepłe powietrze. Raz napływa ciepłe, raz chłodne i dlatego są takie te podmuchy.
Jak w dół daje krążek, to do góry leci, tak? No tak.
Jak, jak w dół, tam do przodu, jak ciśniesz, to on leci do, do dołu. Jak dajesz do siebie, ciągniesz, to on leci bez silnika, a się wznosi.
No, no. Kosmos.
No. Ptaki tak krążą, bociany w tych właśnie prądach termicznych.
Ale on sam krąży, nic tu nie robię praktycznie.
No właśnie, bo on jest, bo... Wyrównaj mu w prawo, daj mu w prawo całkiem.
No.
Dawaj, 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 aż sobie jeszcze daj, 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 daj.
Palec sobie daj tu na to. Ten, ten, ten mały.
Spokojnie. Naciągniesz cięciwę mocno, mocno. O.
Wow, brawo Tosia!
Dobra. Dobra, teraz kolega sobie.
Ja kiedyś strzelałam coś wiem trochę.
To będzie chyba łatwiej. Strzelałeś? Strzelałeś, nie?
No ale to widać, tak?
Czy ty jesteś łucznik nawet? Bo ponoć Janusz mówi, że jakiegoś łucznika macie w grupie. Kolorem do góry. Tym osobnym. Tutaj ten Wyciągamy. Mocno teraz do siebie ciągnij cięciwę, mocno, mocno, mocno i powoli popuszczaj. Raz się wyszło fajnie. Teraz... Mocno, mocno. Trzymaj tą rękę prostą lewą, wyprostuj. Poczekaj, jeszcze nie, ja to teraz puszczę, niżej. I teraz strzelasz.
Niżej, niżej przód, niżej przód.
Dobra. O, super.
Dopóki byli daleko, to okej, ale już widziałem, że się robi niebezpiecznie. Uważaj, bo to bardzo ostre dźwięki są, dla mikrofonu mogą być straszne. Jakbyście przynieśli tutaj z litr wody, to pokazałbym wam bardzo ciekawą rzecz.
Na brzuch, na serce mają różne.
Tak.
A jakie?
Tak. Widzisz? Po, posłuchajcie, jak zabrzmi taka misa tania, a ta z atestem. Wybrzmiewa, naprawdę.
Tak.
A ta jest głucha, tylko robi pi.
Pi robi.
A ta faluje. Dźwięk rozchodzi się w ten sposób. Taka modulacja.
Falami.
I czytać takie, czuć dudnienie. U niektórych misach będzie u niektórych Każda będzie mieć inne te dudnienie. Posłuchajcie. Powolne.
Ja cię, ale daję.
To musiała być cisza naprawdę, żeby to słyszeć. Albo wystarczy wziąć misę.
Ty, zmieni się w źródlaną.
No może się odgazowała.
Albo święconą.
Jest lekko gazowane.
Nie, święconą na pewno nie. Święcono jest za dużo bakterii.
Im więcej wody, tym byłoby lepiej, ale to nic.
No to masz jeszcze.
Ta woda ileś dni stała.
Ty, czyli da się w niej gotować, słuchajcie, taka herbatka.
A, da się, da. Może?
Ale szkoda.
Taki garnek.
Zaraz ją ugotujemy.
Dźwiękami.
Ja jestem pewna, że tą żywą wodę, którą sprzedawali za ciężką kasę, to robili po prostu w misach.
A to przez dźwięk będzie? A to coś się stanie? A jak będzie dźwięk, to coś z tą wodą się stanie?
No. Nabiera, ta woda zbiera te częstotliwości, które mają te wszystkie materiały szlachetne i nieszlachetne w tym, w tej misie.
Bąbelki będą. Będą bąbelki może.
Ona z powrotem nabiera, to tak jakby, jak, jak gong na przykład, jak robią gong, to zakopują na parę tygodni w ziemi, żeby on nabrał tych, tych cząsteczek ziemi.
A może się sama zagotuje?
Kręci się. O kurde, ale fajne. No to z tego można zrobić.
Mówiłam, że się zagotuje.
Gotuję.
To Tosia mi cały czas wali.
No ja tego nie umiem.